Dzień dobry, to ja, Bocian Klekot, wasz największy przyjaciel. Jestem profesorem i, i uczę wszystkich e, literek, cyferek, geografii, ekologii i tutaj chciałem wam zaprezentować książkę, w której jestem. To jest e, książka napisana przez pana Lecha Tkaczyka, poetę, który napisał pełno trzysta chyba bajek, nie wiem sam już ile. I one są sprzedawane w całej Polsce. I każda nasza książka ma dołożoną płytę ze słowiskiem i piosenkami, bo w tle słyszycie właśnie piosenkę e, śpiewaną przez panią Monikę Kozłowską i, i muzykę do niej skomponował pan Mieczysław Stępień, a ilustrował książkę pan Tomasz Laskowski. I w tej książce o tym jest, to jest książka o tym, jak Bocian Klekot, czyli ja, nauczał dzieci, i, a przede wszystkim zwierzęta, e, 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 literek i czytania. I to jest bardzo fajna bajka i koniecznie musicie ją przeczytać, poproście rodziców, bo z tej książki, o, to jest książka edukacyjna, dowiecie się, e, e, jakie są literki i jak się je składa, żeby fajnie czytać. I przede wszystkim zapraszam Was do subskrypcji i lajkowania naszych stron i grup na Facebooku poświęconych różnym bajkom i literackim wydarzeniom. I mamy też kanał na YouTubie bardzo fajowy. To jest taki kanał właśnie, uwaga, mamy telewizję, telewizja Radio Astrum i także kanał Księgarnia Wydawnictwa Astrum. I mamy też kanał e, Wydawnictwa Astrum i kanał e, autorski pana Lecha Tkaczyka. I to jest ta piękna książka i koniecznie musicie ją kupić i czytać, a jak nie będziecie mieli czasu czytać, to włączycie płytę, bo w środku, jak powiedziałem, jest płyta ze słuchowiskiem. I teraz powiem wam, gdzie są zamówienia. Najłatwiej to jest księgarnia wydawnictwa Astrum, w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka p l oraz mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka p l. To, to zapraszam was bardzo i posłuchajcie jeszcze pioseneczki, a ja zmykam. Pa, pa!
Gęś i stado kaczek i w czerwonym fraczku raczek. Boczek kredę wziął i